Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No bo na jakim innym kanale, słuchajcie, zostawcie na samym początku łapeczkę w górę, subskrybera, subskrybera zostawcie, bo już mało do trzydziestu tysięcy brakuje. I komentarz, napiszcie komentarz pod tytułem komentarz dla zasięgu, a ja przypnę wam serduszko, tylko nie wstawiajcie hashtagów, bo jak wpiszecie ten płotek, ten hashtag, to słuchajcie, te komentarze idą gdzieś tam do spamu, ja muszę to ręcznie potem te komentarze zatwierdzać i po prostu ich nie widać. Słuchajcie, na ostatnim odcinku, który nagrywała moja babcia, podjarali nam chałupę. He Hejterzy podpalili nam dom.
Proszę bardzo, mamy dowody. Zobacz.
Widzę, proszę pana, widzę. I tutaj drugi stoi, żeby by tego było mało. Tutaj drugi stoi. Yy, powiem panu tak.
Yy, czy to są wasze kanistry?
Nie, nie. Yy, powiem panu tak.
Ja będę musiał zabezpieczyć to do radiowozu.
Mhm. W porządku. Moja babcia dosta... dostawała też listy z pogróżkami ostatnimi czasami. Przyznała mi się, że moja babcia dostała cztery listy z pogróżkami.
Kto? Dobra, poczekaj pan, ja wpiszę tutaj. Babka dostała listy.
Mhm.
Yy, jaki, jaki tekst, jaki tekst listów?
Bo babcia mi ich nie pokazywała, tylko mi opowiadała, ona te listy od razu paliła z tego, co, co mówiła.
A, aha.
Że podpalą nam dom, że, że będą tutaj robić burdę, za przeproszeniem, tak? No generalnie, że to wszystko rozpierdzielą w drobny mak po prostu, powiem panu.
I proszę pana, znaczy młody.
No.
Kto to wysyłał, powiedz mi?
Nie mam pojęcia.
Czyli nie masz dowodu jakby, kto mógł wysłać ten list i kto mógł to, że tak powiem, podfajczyć.
No nie, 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 nie. Nie, bo babcia mówiła, że na tych listach to nie było pisane nawet odręcznie, tylko z gazet wycinali pojedyncze te literki i przyklejali.
Mhm. Aha, czyli to pewnie była mafia.
To jest jakaś mafia łodygowska?
No nie ma, ale to tylko mafia tak pisze, że z gazet wycina.
A. No to powiem panu.
No dobra, a ogólnie stały się tu jakieś większe problemy z chałupą czy coś?
Mm, no, no się, się hajcyła się, nie?
No bo poczekaj, bo ja nie wiem, czy dobrze rozumiem. Wy to gasiliście beczką, tak?
Dokładnie.
No dobra, słuchaj, ja tutaj sporządziłem protokół, będziemy tutaj patrolować bardziej okolice.
Mhm.
Jakby się coś działo, trzeba szybko dzwonić, będziemy reagować, tak?
Mhm. Dobrze, w porządku.
No bo na razie, no co zrobię, no, no nie wiadomo, tak?
No na razie w ogóle myśleliśmy z babcią, żeby gdzieś się wyprowadzić do jakiegoś hotelu czy co.
Najlepiej by było, myślę.
Czy w ogóle jest możliwość, żeby jakoś tutaj refundacja poszła na takie, czy mamy z własnej kieszeni po prostu się, się bać i się, się wyprowadzać się?
Znaczy no refundacja, no, proszę pana, znaczy no młody, no co, ja mam ci zapłacić za hotel?
Czy na przykład, a na dołek jakby, jakbyś te wzięli nas?
Jak najbardziej, podbij mi oko.
Dobra, dziękuję.
<laughs> Nie no, przepraszam, tak sobie żartuję, ale ja jestem, ja jestem taki śmieszkowaty w ogóle, no ale wiem, że tutaj sytuacja nie wymaga tego, żeby w ogóle sobie żartować, także...
A. No, mnie to sytuacja nie bawi, proszę pana. W ogóle, w ogóle mnie ta sytuacja, proszę pana, nie bawi.
Dlatego ja, słuchaj, załatwię.
Bo ja sobie spokojnie spałem. Mówię, nie no, coś mi w giry za ciepło. Mówię, kurde, no. Kołdrę się odkryłem, w giry mi ciepło, patrzę, a tu się hajcy chałupa.
To, do...
Nie.
to dobrze, że tak powiem, się nie, nie zagotowaliście czy coś, nie?
No, no to drewniana, to do, dobrze ona się tam więc dużo nie zajęła.
No ale tutaj, no bo po prostu ten bandyta mało wylał z tych kanistrów, bo w tych kanistrach jeszcze jest dużo jakby benzyny, no nie?
Mhm. A też y, pierw palą się opary tej benzyny, tak?
Ja ogólnie te karnistry zabezpieczę, tylko najpierw tą benzynę z nich odleję sobie.
Mhm. Pewnie.
Yy, a, a karnistry zabezpieczę. Jak coś, to w protokole napiszę, że puste były, dobra?
No, no mi to tam nie robi różnicy.
Bo ja do kosiarki bym sobie wziął na działkę.
Okej. Dobra, to powiem, to chyba tyle, co? Czy coś tu jeszcze pan będzie?
No dobrze, tak, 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 tyle. Jak coś, to okolica będzie bardziej patrolowana teraz i tak dalej.
Dobra. Mhm, dobrze, dziękuję ślicznie.
Dobrze, to ja będę jechał.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, słuchajcie, ja tu beczkę muszę odstawić. Babcia zaraz przyjdzie. Babcia do koleżanki poszła, ona mówi, że ona tu nie może wysiedzieć, no ale ja, słuchajcie, naszej gospodarki tak nie zostawię, żeby ona tu sama stała, tym bardziej, że jest taka sytuacja, a nie inna. Więc po prostu stwierdziłem, że ja tu będę naszą chałupę patrolować. Babcia niech tam sobie odpoczywa, żeby babcia miała spokojną głowę, a ja się tym wszystkim zajmę. Tylko jak zwykle to pewnie nie będę mógł... A nie, patrz, to co... cofałem. Ja to nie umiem cofać, słuchajcie, jeszcze za młody jestem, żeby tu...
Dziejuś, Dziejuś.
O!
Ale wiesz co, wiesz co ci powiem?
Dziejusinka! Policja przed chwilą po pojechała. No.
Nie, właśnie chcę ci powiedzieć. Policja dobrze się zachowała normalnie, trzy radiowozy jeżdżą po wsi. Jeżdżą do ludzi i się wypytują, wiesz?
On mówił. On, on mówił, że teraz będą wzmożone kontrole. Eee, babcia, my to w sumie zaoraliśmy. Nie? Te pole.
No, ale dobrze, dobrze się zachowali.
Tak już odbiegając od tematu. Dobrze, aż dziwne, co? Że, że ten. Jak nie oni. Pragnę tak śmieć po powiedzieć w ogóle. Śmieć jak się mówi? Nie śmieć. No, że jak śmiałeś. Wie babcia, o co chodzi?
Ale nie rozumiem.
No na przykład babcia mówi do kogoś, jak śmiałeś? Tak na przykład powiedzieć. Wie babcia, o co chodzi? O to sformułowanie?
No.
No na przykład jak śmiesz? To jak ja mam powiedzieć o sobie? Jak śmieć?
Jak śmiałem.
Dobra, nieważne. No. Yy, że...
Jak śmieszkowałem. Jak śmieciałem.
Dobra. Był... No, nie wiem, nieważne. Nie ma co o tym gadać moim zdaniem, bo to tylko niepotrzebny stres. Ja gaszę ciągnik. Byśmy to soję zasieli może, co? A krówki mają żercie? Jak u krówków?
Ty, byśmy mogli, moglibyśmy im tam porzucić coś.
Mają. A ta trawka tutaj to, to ona musi tu stać?
Nie! Byśmy tego ciuka porzucili.
Którego?
A jaka trawa, mówisz?
No tam tra- belka trawy.
A.
One mają.
A, to oni mają, oni mają, jakie stoi Bela.
Mają, mają.
Słuchaj, abyś...
Ja myślę, żeby zasiać tą soję dzisiaj. Taki.
Tak.
No. To chyba trzeba siać.
Ja, ja już mam normalnie ten siewnik napełniłam.
O, no to super. Tylko ja muszę tam teraz wyjechać. Co tam zostawia?
Yy, tutaj yy, przetrząsać. Ale chcesz to przetrząsać, przetrząsać, ja mogę przepchnąć.
Kurde, powiem babciu, tu ciasno. Da radę babcia przepchnąć?
Tak, mam na kółkach.
To przepcha babcia. W sumie jo.
Ja.
On ciężki to nie jest. O, wkrętara się znalazła. Zepnie?
Dobra, już ci podpinam.
Dobra.
A pokaż mi na chwilę, ci tylko coś pokażę, daj.
No, o, oj.
Zobacz, jak coś, jakbyś jechał, nie?
No.
To musisz dawać o, tą, o tutaj tak o, bieg.
No.
I teraz o, tutaj byś dawał, co nie?
No.
I teraz patrz, o tu normalnie dajesz.
No.
O, i wtedy tak. I teraz możesz opór.
A co to się zmieniło się?
Nic, no tylko tak pokazuję, jak biegi zmieniać.
O. Ej, kurde, biegu nie mogę wrzucić. O, dobra. Wszedł. Idzie babcia ze mną na pole.
Ja pod, mogę podjechać twoim gokartem?
Pewnie. Wszedł, bo wejdę, wyjdę, wejdę w twojej głowie, będę, baby. Wszedł.
Wiesz, że już że jak będziemy tacy biedni dalej, to będziemy musieli sprzedać twojego gokarta.
Wie babcia co? Nie będziemy. Nie będziemy biedni, to po pierwsze. A po drugie, tu trzeba kolibka, yy, ten. Chciałem powiedzieć. Ja mam jakąś chor chorobę, zapomniałem, co ja chciałem powiedzieć.
Może masz chorobę lokomocyjną.
No nie, no właśnie zapomniałem, co ja chciałem powiedzieć. Poczekaj babcia, muszę się skupić.
A z naszego, naszego piosenkę lecimy sobie o partigiano.
Babcia ma... Eee, oparty siano. A w ogóle babci nie mówiłem, ale ja dzisiaj pojadę na targ i mam nadzieję, że tego łachudrę od tego oprysku spotkam i mu kopów do dupy nasadzę. Wie babcia?
Ale sobie spokój, już daruj sobie, bo ci mówię, już go nie znajdziesz.
Nie. Nie, kopów do dupy mu nasadzę za to, co on zrobił.
Nie znajdziesz go.
Za to, co... Znajdę go!
On tu pewnie ludzi dużo poszukiwał i on już tu na pewno nie będzie stał.
No to ciekawe, zobaczymy. Może zobaczył, że ja młody.
Ja tyle lat, co tu żyję, to tu jeszcze tego łachudry nie było.
I...
I teraz on przyjechał pewnie...
Dobra, ja...
Co?
Ja tu na, ja tu na równo to zrobię, wie babcia?
On specjalnie pewnie, wiesz, przyjechał ludzi naoszukiwać, naoszukiwać.
No zobaczymy, no mam nadzieję, że go spotkam i pokażę mu, gdzie jest jego miejsce. Ba, jak ja bym go spotkał, to od razu babci mówię, że dzwoni na policję. Od razu.
Żebym ja dzwoniła?
Nie, ja zadzwonię. Bo ja babci...
Gdzie?
No jak go spotkam, to od razu na policję.
Ja tu, ja tu babci nie będę w to mieszał może.
A.
Oj, troszeczkę.
Nie, ja się nie będę w to mieszała, Dziejuś.
Na, najechałem troszeczkę na ten ogródek, on tu bliziutko jest zrobiony. A jak tam sałatki nie trzeba podlać?
Nie, ja będę gnojówką podlewała.
Sałatę?
No.
I co, ja będę potem sałatę z kopo jadł?
Nie, bo ja ją opłukam później szlauchem.
No ale to z, z kopo będziemy jedli.
A dlaczego nie?
No z kopo to niedobre będzie.
Nie, bo ja opłukam szlauchem.
No ale to takie opłukanie to nic nie da. Będę z kopo jadł.
Zobacz, jak podlewam. Pięknie.
Nie no super. A może wodą byśmy to podleli? Bo to za... zaraz to popali się ta sałata nasza.
Nie, co ty.
No co tam, halo. Nie no, naprawdę trzeba wodą podlać. Konewkę żem odkopał.
Mi ludzie doradzali. Ja wiem, jak robić.
Ale teraz tutaj jeszcze znowu?
Tak, bo mi doradzali.
To tak można?
Czekaj, przejedź na spokojnie, żebym cię nie ochlapała.
Czekaj, bo ja, babcia, bo ja tutaj sobie zasiał to równiutko, co?
Dobra, ja tak przejadę, żebym cię nie ochlapała.
Dobra. No to, to dźba.
Wiesz,
Teraz to ja nie widzę, gdzie tu siane było. O, w oczach mi się mieni tutaj, naprawdę, przysięgam. Ja tu chyba na równo muszę w ogóle robić. Bo tu te pole to w taką klepsydrę się zjechało trochę, nie? I tu się...
trochę tak jakby.
I tu, i tu jest yy, lipa z tym. Oj, dobra, ale to będzie tu jeden przejazd chyba i tyle. Nie, będą dwa przejazdy. Ale tutaj to się na samym końcu dokończy, żeby tutaj nie tegować. Dobra, lecimy. Uważaj babcia, uważaj, bo ja jadę. Bo ja będę jechał.
O, ja się do tyłu patrzyłam, aż teraz wystraszyłam.
E, e. No i babcia mnie oblała. Super!
Przepraszam, też zapomniałam.
<laughs> I tak ca cała chata śmierdzi gnojem. Cała chata gno gnojem.
U nas?
No a, a kogo?
Dziejuś, ja, wo ja wolę, żeby chata śmierdziała gnojem.
Ja wolę. Mm, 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 mm.
Żeby cała chata śmierdziała gnojem, Dziejuś, niż żeby ona była spalona.
Nie. Ja lubię jak... Ja wolę jak yy, chata pachnie sianem.
I na łomkę jeszcze wyleję.
Na, na łąkę? Oj, a czy my robiliśmy opryski na tym polu tutaj obok łąki? Bo ja nie pamiętam. To było...
Już ty nie rób poprysku, bo już ty raz zrobiłeś.
Ale nie, no takie te... Trzeba to nawieść. To było tam pryskane, czy nie było?
Było.
Na pewno.
No było.
Babcia.
Co?
Co tu się stanęło się?
To był taki pesek tego?
A, bo to po prostu wiesz, wyszło jakby, bo tu było zaorane i widocznie zahaczyłeś i tam te korzenie powychodziły.
A, możliwe. Możliwe.
Korzenie, ale to nic.
A ja w szoku mówię. Co tu się stanęło się? Ja jadę, było normalnie, a teraz o.
Bo to korzenie powychodziły, wiesz, siewnik głębiej po prostu się wbił i korzonki powychodziły, tak.
Korzonki. Korzonki tak zwane. Rozumiem. Rozumiem. Eee, I tu jeszcze jeden przejazd i będzie tyle chyba, tak? Czy, czy już nie, no jeszcze jeden trzeba.
Jakoś tak.
Szybko poszło, szczerze. Fajno, fajno, elegancko. Te pole, jak ono wyrośnie, to będzie taką popyliną, że naprawdę, aż wstyd. Mogliby to za zaorać wszystko i tyle.
Nie, to będzie trochę tego, trochę tego, to nowoczesne, yy, nowoc...
A, to teraz tak się robi?
Tak, bo to jest nowoczesna jakość. My to po prostu posadziliśmy uprawy, które będą siebie wspierały.
Aha, aha. Aha, okej, rozumiem. Po prostu jesteśmy ekologiczni, tak? To jest taka eko-innowacja. Mam rozumieć.
Trochę pszeniczki będzie, trochę soi. One będą sobie minerały dawały, te uprawy.
Mhm. A, w ten sposób, okej, okej. A, tu jeszcze, cholera jasna.
Ale
Dobra, trochę ugniotę, to się nic nie stanie z nasioną głowę i będą siedziały, to...
ty wiesz, że serio jest taka metoda na takie te?
Tak?
No.
Nie, nie, myślałem, że to babcia teraz jakąś bajkę mi wciska.
Nie, tylko ja nie wiem dokładnie, jak to działa, ale w takich paseczkach właśnie się ten i... No tylko nie tak jak tak krzywo jak u nas, nie?
U nas jest prościutto.
Nie, u nas jest popelina już.
Nie, u nas jest szynka prościutto. Jest e elegancko, jak to, jak to mówią.
U nas jest ostra popelina.
Nie jest żadna popelina, babcia. Ej, tej soi mało poszło strasznie. To trzeba to gdzieś te nas nasionka odsypać.
A, no to... Słuchaj, ile tutaj trzeba było?
Trzeba nasionka odsypać i następny rok będą. Ej, nie posionym! Babka, babcia.
Czemu ty powiedziałeś to mi babka? To niemiło do mnie powiedziałeś.
Ale to było przy...
Wnuczek nie powinien gadać, babka.
To było przypa... <laughs> To było przypadkowo, chciałem powiedzieć.
Wnuczek nie powinien tak gadać do babki, do babci.
<laughs> Ja przypadkowo powiedziałem, babciu. No przysięgam.
A nie może być babka, bo babka to jest stara, taka tata.
Przy, przyś... Przysięg... Przysięgam, że to... Babcia...
Co?
Mamy paliwko?
No, w karnistrach.
A... A gdzie kanister? Pokażę babcia, bo mi się paliwo.
Przy chałupie stał.
Policjant zabrał ten kanister.
A czemu zabrał kanister?
Mówi, że to dowód w sprawie.
A jakiej sprawie, jak to mój kanister był?
To zabrali go. A zatankuje babcia?
No Dziejuś, weź nie troluj.
Zatankuje babcia sześćdziesiątkę?
No czekaj, ja odleję trochę od go-karta.
Proszę.
A gdzie ta sześćdziesiątka twoja?
Tu stoi.
Na polu. Znaczy na podwórku.
Jadę.
Tu jestem, cześć, tu.
Jadę po pylinka.
Ej, powolnie, oto krówki są. Ale driftem. A jak te krówki tutaj na, na tym?
A, za, a znasz tego piosenkę?
Samopas?
Umieram driftem biedę. Umieram driftem biedę. Znasz go?
Tak. A dlaczego tu krówki nie mają co żreć? Znaczy nie mają tamtego. Pusto mają.
Nie gadaj.
No. Trzeba i...
Nie no, mają żreć.
Nie mają. Tam.
A gdzie ty patrzysz?
No w korycie.
No to ci mają pełne.
Coś puste.
Pokaż gdzie.
No tam co te krówki samopas tak chodzą.
A, tamte.
No.
Kurde. Chodź już, pies ciuka.
Już, zaraz tylko tu sześćdziesiątką wyjadę. O, kura po masce przebiegła.
Umieram driftem biedę. Umieram driftem biedę.
Jednego?
Jeszcze innego.
Dobra, biegnę.
Co mi słomę będziesz dawał?
No co?
Jesteś głupi?
A co, nie... One nie lubią?
Słomę to się daje na pod dupę, żeby miały pampersa.
A, no przecież wiem. <coughs> A po co im w sumie trawę dajemy, jak one trawę jedzą z tego?
A no właśnie.
Z ziemi. To jest pytanie, co?
No.
Zakute łby mamy chyba trochę, babcia, wie babcia?
A o coś ci pokażę, patrz.
Tak szczerze.
Patrz.
No.
Ty patrz na mnie, nagrywaj mnie już.
Nagrywam.
Nagrywaj mnie, to wstawisz sobie na tego YouTube. Zobacz, patrz jak babka jeździ. Patrz jak popyla, w ogóle się nie boi, zobacz. Patrz na babkę. Nagrywaj babkę Dziejuś, nagrywaj babkę.
Patrzę. E.
Nagrywaj babkę Dziejuś teraz.
Dobrze, nagrywam.
Nagrywaj mnie.
A!
Nagrywaj babkę jak jeździ.
Nag- nagrywam, nagrywam.
Pokaż jak babka driftuje.
Dobra.
Pokazuj.
No nagrywam.
Pokazuj. Na te febuki wstawisz. No weź, nagrywasz?
Cały czas.
Zbliż na mnie, zbliż na mnie, na głowę mi nagraj.
Jest, jest zbliżenie, babcia jest na cały, na cały ekran.
Głowę mi nagraj jak chodzę. Jak latam, jak opętana.
Ja dronem teraz latam. P O V robię.
Dawaj, nagrywaj mnie, nagrywaj mnie. Z bliska, z bliska rób zbliżenia, jak babka jeździ.
Ja zgubiłem. O, dron tak zwany.
Zbli zbliżenia nagrywaj, zbliżenia, jak babka jeździ.
Dobra, mogę wziąć tego, bo ja chcę na ten targ pojechać.
Pokazuj, ale pokazuj, pokazuj. A, co, chcesz go karta?
Ja tu, o! No.
Masz.
Potem babcia zobaczy, jak ja nagrywałem z drona. To, potem to wyglądało jak z tego. Jak z tych amerykańskich filmów, jak y, są filmiki z helikoptera, jak kogoś gonią.
No dobra, ale weź, y, tylko podłóż y, muzykę do tego. O, ja driftem biedę.
No.
O, ja driftem biedę. Tak, dobra.
Nie, bo mi, za, bo mi nie, nie będą mogli zarabiać. Znaczy ja, ja nie będę mógł. Dobra, jadę na tego targa. O, paeta. Dobra, na razie. O.
Słuchajcie, mam nadzieję, że tego gościa spotkam, a jak go nie będzie, to się popytam w tym targu. Może ktoś coś widział, może ktoś coś słyszał, może ktoś coś wie i będzie chciał mi pomóc, no bo... No nie ma innej, nie ma innej kur... możliwości, żeby z tej sytuacji jak kol... A shit, ała, shit. Wybrnąć. Powiem, że ta droga tu jest okropna. Paskudna jest ta droga tutaj w tym Łodygowie. Kurna, tym kładziszem. Ciężko. Ciężko, ciężko. Dobra, jest okej. O, podrzuca strasznie. Bo tu nie ma amortyzacji. Dobry? Dobry. Nie ma amortyzacji. Słuchajcie, i on podskakuje. Jak koło gdzieś podskoczy na bok, trochę, trochę ten, yy, ucieknie. No to zara, zara jest katastrofa, bo tu, o, drift. Dobra. Ja sobie, słuchajcie, zajeżdżam teraz w tym, mom- w tym momencie na targ. Kurny. Ciężko tu tym się jeździ, to trzeba po polu tym jeździć, nie po drogach, słuchaj ta. Tu się schowam. No, to jakaś muzyczka tu gra u kogoś. A tu nikogo nie ma. Dzisiaj dzień targowy, powiem, że te ciągniki to one cały czas tu stoją, jak, nie wiem, czy to jest jakieś dziwne, cały czas te same ciągniki tu, kurde, stoją, nikt ich nie chce kupić.
Nawozy sprzedaję, nawozy, dobre nawozy na zboże, na zboże mu pryskać będzie rosnęło.
Dzień dobry.
Będzie ro... O, dzień dobry.
Ja od pana chyba kiedyś brałem na wóz, co, czy nie?
Oj, co? Mamy pierwszego zadowolonego klienta. Nawozy, nawozy.
Ale bra... To pan był, nie? Dobrze pamiętam. Kojarzy pan...
A co?
Kojarzy mnie pan, czy nie?
A no to dla stałego klienta będzie zniżka.
Nie, ale po, poważnie pytam.
sto pięćdziesiąt złotych.
Dobra, to poczeka pan, ja tylko zadzwonię, czy ile wziąć, czy jeden, czy dwa?
Nawozy, nawozy, sprzedajemy nawozy.
Yy, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Boża Główka. Dzwonię z taką nietypową sprawą. Mhm. Yy, nie, nie ma osób poszkodowanych. Proszę pani, tylko sprawa jest taka, że zostałem oszukany przez tego pewnego pana na targu. Przez co mm, moje uprawy poniosły duże, duże po prostu, no, no szkody. I ten pan jest teraz też na targu, więc chciałem, żeby tu yy, patrol przyjechał i tą sprawę jakoś wyjaśni. Yy, no to dwa nawozy babciu wziąć, tak? Okej. Mhm. Na targu jestem teraz, dobra. Mhm, w porządku. Oczekuję. Do, do, do widzenia. No, proszę pana. Dwa nawozy będę brał.
Ja nie sprzedaję, ja nie, nie sprzedaję, to w ogóle nie moje nawozy.
Czemu?
Nie, to nie moje nawozy, ja nie moje nawozy. Nie moje nawozy.
Ale ja tu mam...
Ja tylko stałem obok nich.
Ale ja tu mam... Ja tu mam nagrane, że to pana chce dwa, dwa nawozy.
To nie moje nawozy, to nie moje nawozy.
Dwa mausery. Dwa, dwa, dwa mausery chciałem kupić.
To nie moje nawozy, to...
Ale ja mam nagrane, że, że ten. Dwa mausery chcę kupić. Tam po stówce jeden, tak?
To...
To dwie stówy panu daję.
To nie moje nawozy.
Dwie stówy panu daję i biorę te dwa mausery, nie?
Tak?
No.
No dobra.
Bo powiem panu, że naprawdę super to zadziałało ten, ten, ten. Yy, za bardzo.
Proszę pana, się zapytam tylko.
Mhm.
A gdzie pan dzwonił?
Do babci, czy mam wziąć jeden nawóz, czy dwa? Czy jeden mauser, czy dwa mausery?
A co do tej mazery?
No te te. No pan nie wie, w czym pan przydaje. No mauser to jest yy, ten, yy, ta beczka taka kwadratowa.
Mauser to karabin snajperski.
Nie, mauser się mówi na ten, ten. Więc ja poproszę dwie pełne te beczułki. Paniućku?
Proszę pana, ale pan na pewno do babki dzwonił?
No. Do dziadka.
Pan gadał, że do babki przed chwilą.
No bo do babci. O, chyba już babcia jedzie.